Nie wiem, czy to widać, ale siódmy dzień już na tej butli jadę. Pobieram sobie z tego agregatu 2700, 2600 W. Ładuję przy okazji wszystko, co się da. Bank energii. Wszystkie możliwe grzejniki są pozałączane, także ta energia z agregatu jest pobierana w sposób, no jak najbardziej <clears throat> na maksa, można powiedzieć. Butla, mówię, już siódmy dzień idzie butli. Codziennie po 2 godziny musiałem załączyć agregat z tego powodu, że słońca nie było, no i trzeba było się wspomagać agregatem. I tak to tutaj po prostu sobie doładowuję ten bank energii. Tymi tutaj dwoma prostownikami doładowuję sobie ten bank energii zewnętrzny, co mi lodówka z niego chodzi. Także tak to tutaj śmiga. Webasto też sobie śmiga dzisiaj jeszcze. Agregat jest do 2900 W, mogę z niego wyciskać, ale nie wyciskam pod samą górę. Do 2200, do 2300. Tyle będę z niego brał, żeby się nic nie podziało. I tutaj na zewnątrz <clears throat> w szopce. Tak go tutaj słychać. Jak widzicie sami, co do godziny zapisywane. Butla jeszcze jest. I tutaj ten mój bank energii 13,7, już 100%. Jeszcze z pół godziny pochodzi i wyłączę. Na zewnątrz już 13,8. I tak wystarczy. A jutro może będzie już słońce, chociaż trochę słońca, to wtedy nie będę zapuszczał już agregatu. Trzymajcie się wszyscy. No i słońca wam życzę, bo co tam, przede wszystkim słońca, żeby było, żebyśmy nie musieli agregatem się wspomagać. Chodzi o tych, co są w offgridzie całkowitym. Hej i do następnego.